Rozśmieszająca kandydatura. Po ogłoszeniu wyborów samorządowych do siedziby PKW zaczęły spływać zgłoszenia o chęci kandydowania na stanowiska prezydentów miast. Wiele kontrowersji i rozbawionych komentarzy przyniosła decyzja o ponownym kandydowaniu prezydenta Kielc, Pawła Oświęcima. Tak, osoba, która nie zrobiła w mieście nic przez 5 lat, startuje ponownie z ramienia partii, która w ostatnich wyborach nie zgłosiła nawet list. Istny żart! Pomyłka podczas obrad. Do nietypowej pomyłki doszło podczas wrześniowych obrad Sejmu, kiedy to nowo desygnowany premier Musialik wygłaszał swoje expose. Mianowicie marszałek Sejmu Aleksander Stachowiak zapomniał przeprowadzić głosowania o wotum zaufania dla nowo wybranego gabinetu. Pomyłkę tę naprawią już w listopadzie, gdyż w harmonogramie listopadowych obrad Sejmu znalazło się miejsce na przeprowadzenie głosowania. Burza po podpisie prezydenta. Tak jak się spodziewano. Gdy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Maciej Wierzbicki podpisał ustawę o małżeństwach jednopłciowych, prawicowe i centroprawicowe środowiska rozpoczęły kampanię krytykowania tej decyzji. W wielu komentarzach możemy czytać o tym, że w końcu małżeństwa są zawierane, aby spłodzić potomka, czy to, że po małżeństwach przyjdzie czas na adopcję dzieci. Pomimo takiej krytyki nie odnotowano żadnych protestów przeciwko podpisaniu tej ustawy, a prezydent Maciej Wierzbicki fenomenalnie obronił się na Twitterze. Już 105. rocznica odzyskania niepodległości. Na początku listopada prezydent Maciej Wierzbicki poinformował na Twitterze, że na placu marszałka Józefa Piłsudskiego razem z premierem Dawidem Musialikiem, wicepremierem Piotrem Motylem i ministrem obrony narodowej Bartoszem Darkowskim będą obecni podczas uroczystości wojskowych opracowanych przez MON. Wpierw na naszym niebie pierwsza grupa samolotów ułożyła się w znak orła, druga z dymu akrobacyjnego utworzyła flagę Polski, a trzecia grupa samolotów transportowych zakończyła powietrzną część defilady. Po tym przemawiał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Wierzbicki, później minister MON, wicepremier Motyl i premier Musialik. Po skończonym przemówieniu premiera Musialika odegrano hymn państwowy, na samym końcu odbyła się lądowa część defilady. Bosak nie żyje. Tragiczną informację przekazał posłom premier Dawid Musialik podczas posiedzenia Sejmu. Marszałek Senatu Janusz Sąsiad odnalazł martwego Krzysztofa Bosaka w jego własnym domu. Popełnił samobójstwo. Redakcja Zielonych Wieści składa kondolencje rodzinie pana Bosaka.